Już jutro, siódmego października, mamy pełnię w Baranie. To energia odwagi, działania i pieniędzy. Mam tutaj dla Was rytuał na szczęście i pieniądze. Ta pełnia siódmego października, czyli jutro w Baranie, to energia odwagi, działania i pieniędzy. Jeśli dobrze ją wykorzystasz, możesz uruchomić zupełnie nowy przepływ finansowy. Baran to znak ognia, startu, inicjatywy, a pełnia to moment kulminacyjny. Pokazuje, co dojrzewa w tobie, żeby wreszcie się zmanifestowało. To czas, żeby przestać się bać swoich pragnień. Nie analizować, tylko działać. Słońce jest jeszcze w wadze, więc balansujesz między bezpieczeństwem a ryzykiem. Ale to właśnie teraz wszechświat mówi: zaufaj sobie, twoje decyzje mogą przynieść ci obfitość. Od dziesiątego października Merkury wejdzie w Skorpiona, czyli twoja intuicja będzie jak laser. Zobaczysz jasno, gdzie energia ucieka, a gdzie możesz zyskać. Mam tutaj dla Was rytuał na pieniądze i szczęście tylko w czasie pełni. Więc co potrzebujesz? Potrzebujesz zielonej świecy, jest to symbol obfitości, monety lub banknotu, kartki i długopisu. Pierwsze, co musisz zrobić, napisz na kartce intencję, na przykład z łatwością przyciągam pieniądze. Pieniądze płyną do mnie z wielu źródeł. Zasługuję na obfitość. Jestem obfitością. I połóż monetę na kartce, zapal świecę i powiedz na głos. Niech ogień barana aktywuje we mnie odwagę do przyjmowania bogactwa. Następnie zamknij oczy i zobacz, jak złote światło spływa z góry i otula twoje serce, ręce i twój portfel. Poczuj, że już masz to, czego pragniesz. Kartkę i monetę włóż do portfela lub miejsca, gdzie trzymasz pieniądze, jako talizman pełni. Pełnia w baranie działa jak starter dla nowych przepływów. Napisz w komentarzu obfitość, jeśli chcesz, żebym przygotowała Ci rytuał dopasowany do Twojego znaku zodiaku. Napisz w komentarzu swój znak zodiaku i obfitość, a wyślę Ci taki rytuał.